Lubina, tak, ja żyję nadal i nagrywam. Tak. Dzisiaj niespodziewanie przyszła mi peruka, więc na tym odcinku będę ją otwierać. I jest strasznie zakurzona. Widzicie, czy nie widać tego? Jest tak zakurzona, że w ogóle jakbym przez jakąś pustynię szła. Ale okej. Nie wiem, jak ja mam się nawet za to zabrać, bo... Okej. Okej. Już wiem, że dobry kolor wszedł, widzicie? Chyba tego nie widać, nie jestem pewna. Ja już się bałam, że zły kolor przyjdzie, bo raz tak nie wiem, jak sobie chyba kiedyś tam L P S zrobiłam. Gumeczki też jakieś, widzicie? Gumki jakieś kolorowe. Nie jestem pewna, czy to widać. Widzicie? Chyba się to źle otwiera. Okej. Dobrze. Tu już nic nie ma chyba. Okej. Jest w takim oto worku. Więc otwórzmy ten worek. W takim samym worku chyba miałam do chemiku perukę. Ło. Wow. O, tu jest jakiś... O, wig capa, widzicie? Wig capa dali. O, wreszcie mam wig capa. Wcześniej używałam tylko jakichś czepków do pływania. Chyba jest trochę poplątany, ale zdejmę tą oto siateczkę i... Wow, ten kolor w ogóle na wideo wygląda inaczej. W realu ona nie jest aż taka... Yy, ona jest bardziej różowa w realu, wiecie? Ale ładna jest naprawdę. Też coś jeszcze w tej peruce jest jakby... A nie, to tylko takie coś, dobrze? Jest piękna. Chyba musiałam trochę przyczesać i... Zdaje się, jakby miała takie pomarańczowe pasemko. Możecie to zobaczyć, widzicie? W ogóle fajnie, że ma zapięcie. To jest moja druga peruka, która już, którą ma zapięcie. Chwila, bym musiała szybko pójść po nożyczki. Nożyczki. Na każdym filmiku musi mi coś spać, spaść chyba po prostu. I na każdym filmiku nie mam przygotowanych nożyczek. W ogóle fajnie, że tym razem jak nagrywam, to mam w końcu tą kartę pamięci, bo wcześniej nie miałam i musiałam co chwilę kończyć, nagrywać yy, i musiałam usuwać sobie rzeczy z gry. Ale wygląda ona pięknie. Kończę, mam pauzę. Więc ja przychodzę po krótkim cięciu. Spróbuję teraz tego wig capa jakoś samodzielnie w ogóle założyć. Bo pierwszy raz mam z takim czymś do czynienia. Widziałam tylko na TikTokach, to jest chyba taki wkładany przez szyję, więc muszę sobie tego czokera ściągnąć. I...
Ja się boję w ogóle, że ja to zepsuję. Fajnie. Wygląda jak jakaś poskładanówka, tak szczerze. Więc... I że najpierw muszę to... Chwila. E, najpierw muszę to tak i na szyję. Dobrze. E, więc... <laughs> O, e, Okej, mam to już na szyi. I co teraz? Ej, serio, co teraz? Mm,
Two thousand years later.
coś takiego teraz. Okej. Więc tak. Już tego filmiku to chyba będzie zakładanie przeze mnie tego wig capa. Tak serio. Ło. O Jezus! Ale to się dziwnie ubiera! O Jezus! To ubrałam już? Ja to już ubrałam. Ale wyglądam teraz jak debil, więc muszę już ubrać tą perukę. Próbuję to jakoś ubrać. Możecie pisać w komentarzu, jeśli kiedy to już ubiorę, możecie pisać, jaki chcecie z tym cosplay. Pewnie i tak nie oglądacie mojego, mojego TikToka teraz. Teraz mam o wiele lepsze cosplaye. To jest też wiadomość do wszystkich, którzy się śmieli z mojej starej składanki, chociaż bym się teraz też nie śmiała, ale teraz mam lepsze TikToki. O wiele. Teraz przynajmniej mam makijaż lepszy. W ogóle mam makijaż, więc... O Jezus! Ale to się trudno ubiera. O Jezus. Wyglądam jak te takie gamer girl z TikToka, jeśli chodzi o te włosy. Wygląda nawet ładnie. Myślę, że zrobię jak, jakąś ankietę, jeśli mi się uda w ogóle przez kompa się w ogóle zalogować i w ogóle wszystko, bo gdyby ktoś nie wiedział, to wrzucam filmiki przez tableta. Tak. Więc tak, zrobiłam tej peruce kuca, trochę ją poukładałam i trochę ją poszczesałam i wygląda to tak. Leżało mi bardzo, kiedyś bym miała taką i się bardzo cieszę, że już mam taką, bo chciałam mieć zawsze taki kolor peruki, by mieć taką perukę w ogóle w takim kolorze. I te też się mi ciągle przeszkadzają, ale wyglądają ładnie, więc nie szkodzi. I tak, mam nadzieję, że już polajkowaliście ten filmik, a jeżeli nie, po prostu polubcie ten filmik. Dzięki za oglądanie. Ten filmik pewnie się pojawi albo jutro, albo jeszcze dzisiaj, jeśli go zdążę zmontować. I pa!